I chłopaków na Mokotowie to kojarzysz na pewno.
Mordeczko, na łamaną wbijaj, na łamaną. Albo na szczękową.
Zaraz się
Trochę można głośniej.
Co ty piszesz?
Co tam, Mikashi? Nie najadłeś się?
Ej, obsłuży ktoś, obsłuży ktoś, obsłuży ktoś czy nie?
Mikashi,
Jasne.
Dwa zestawy.
Nie najadłeś się tamtym jedzeniem?
To Mikashi potrzebuje dwóch zestawów.
No to ja pierwszy będę. Dwa jedzenia, dwa picia.
Jasne. Nabity na kasę.
Okej, ja tego, czym płatność?
Może pan sobie wybrać kartą gotówką.
A ja chcę płatność RDM-em.
Dobra, leży.
O tu kurwa!